To, co teraz powiem, jest dla żołnierzy. <clears throat> Słuchajcie. A oglądałam materiały w internecie, była już niejedna taka sytuacja. Mam nadzieję, że Was to nie spotka, że żołnierze byli na statkach, czy na wojnie, czy gdzieś indziej. Dostali COVID, czy jakieś innej zarazy i oficjałowie powiedzieli, że nie wpuszczać ludzi na ląd. Zostawili tych żołnierzy na statku i przez jednego człowieka, który miał COVID i tych wszystkich ludzi, którzy byli na statku, wszyscy umarli. Ja za przeproszeniem pociągnęłabym do odpowiedzialności człowieka, który wydał takie polecenie, bo COVID jest uleczalny. Zgodnie z informacjami, które mam, zgodnie z tym, co mnie przeszkolono w temacie wirologii, COVID jest leczalny i w związku z tym, że ja sama przeszłam wielokrotnie infekcję i COVID, i silną grypę, i inne infekcje. I z tymi infekcjami nawet da się żyć i da się z tym funkcjonować. I niekoniecznie zaraża się tym ludzi, zależy od wariacji COVID. Jest kilka odmian. Jest SARS, jest MERS, jest COVID. I cała masa innych rzeczy podobnych do COVID, które nie są COVID. I teraz słuchaj mnie, człowieku. Szczególnie jeśli jesteś żołnierzem. W takiej sytuacji, jak się znaleźli żołnierze na tym statku, to ja po prostu upierdoliłabym za przeproszeniem tego człowieka, co wydał to polecenie. A jeśli w taki sposób, że odszkodowanie albo coś innego, albo wypad, dymisja. Jak będziecie mieć sytuację, że zarazicie się COVID, albo będzie coś innego i będą chcieli was poświęcić, tak jak tych żołnierzy, jak mięso armatnie, kupujcie albo zróbcie sobie porządną wódkę. A nie musi być mocna, może być 10%, 20%. Walcie do tego cytrynę, tylko świeżą, a nie jakąś zbutwiałą z marketów. Pooglądajcie sobie w internecie przyprawy do jedzenia, które są antyrakowe i antywirologiczne. Wiecie, czosnek, kurkuma, inne sprawy. Zmieszajcie to i sobie zaserwujcie, tylko nie za dużo, bo możecie dostać zawału, jak przedawkujecie. Alkohol plus cytryna, cytrynówka porządna, może was, że tak powiem, pozbyć się tego gówna, przynajmniej szybko zadziała, żeby się zdetoksyfikować z tego dziadostwa. Jeśli nie macie alkoholu, a cytryny, ciepłe cytryny albo gorące, bardzo ciepłe kąpiele, gorące kąpiele i po prostu musicie to litrami pić, przede wszystkim czystą wodę. Od razu, żeby infekcja, którą załapiecie z górnych dróg oddechowych, spłynęła z Was jak najszybciej. I nie robię sobie w tym momencie jaj.
Co jeszcze? Jeśli w temacie COVID to tyle, natomiast jeśli chodzi o samych oficerów. Oficerowie mają takie podejście. Ogólnie w przepisach prawa polskiego jest powiedziane w ten sposób, że jak jest oficer, to musicie się słuchać, to jest nietykalne. Niby o sędziach też tak się mówi. Gówno prawda. Powiem wam tak, jak oficer da wam, czy wasz dowódca, polecenie, że macie ludziom, cywilom odbierać rzeczy, że macie grabić, zabierać, gwałcić, cuda robić, albo szczepić innych ludzi wbrew im woli, albo odbierać im wolność, albo cała masa innych rzeczy, czy nawet mordować, to powiem wam jedno. Większość ludzi wybieranych na stanowiska, a wysokie stanowiska, nie wszyscy są ci dobrzy, to ludzie, którzy mają tam być i są tam wstawieni. Przede wszystkim z pozycji przywódcy czy dowódcy wygląda to w ten sposób, że przywódca jest przywódcą, ma przeżyć, a jeśli chodzi o żołnierzy, są traktowani niejednokrotnie jako mięso armatnie, czyli wy możecie sobie zdychać. Takie jest przeświadczenie, takie są taktyki wojenne i strategie. I tak mogą was traktować. I w momencie wybrania odpowiedniego oficera czy dowódcy, wszyscy mogą chronić życie. Wszyscy. I teraz tak. Jeśli każą wam to wszystko zrobić, co wcześniej wymieniłam, to zgadnij, na kogo spadnie wina. Na kogo ludzie będą wkurzeni, kogo ludzie będą atakować, cywile kogo będą atakować. Oficera? Czyste ręce. Przecież to ty robisz. Ty jesteś żołnierzem. Ty atakujesz, ty grabisz, ty odbierasz, ty gwałcisz, ty mordujesz. Ty jesteś morderca, ty jesteś gwałciciel, ty jesteś ten najgorszy. Nie oficer, nie dowódca. Mało ważne, że ty wykonujesz polecenia, ale ty jesteś ten najgorszy. Ty się dopuściłeś, ty odpowiadasz. To jest cała masa takich przypadków. Dobry oficer, dobry przywódca podejmuje dobre decyzje. Chroni życie, chroni zdrowie, przeciwdziała aktom zazdrości, przeciwdziała szerzeniu dezinformacji wśród ludzi i traktuje ludzi jak ludzi, nie jak ścierwa. Mam nadzieję, że ktoś przekazał moje informacje, te, które przekazałam do Ministerstwa Obrony, w których przekazałam dane sklepów i hurtowni z odzieżą dla żołnierzy, dla funkcjonariuszy, które chronią przed okaleczeniami, że przekazali Wam informacje związane tym właśnie, co wcześniej powiedziałam, jak się chronić przed COVID, że przekazali Wam informacje W jaki sposób władze funkcjonują, kto jest wyżej, kto jest niżej. I powiem Wam, że jeśli nawet się mówi, że oficerowie są nie do tknięcia, oficerowie są do tknięcia. Tak samo jak żołnierze są do tknięcia, do wyrzucenia ze swoich stanowisk. I wszystko zależy od tego, komu powierzacie swoje życie i swoje zdrowie. Ludziom, którym się wydaje, że dobre decyzje podejmują dobre komendy, czy ludziom, którzy naprawdę dbają o życie i zdrowie innych ludzi. To samo z psychologami. Trafi wam się dobry psycholog w armii, trafi wam się zły psycholog w armii. Trafi wam się dobry oficer, trafi wam się zły oficer. I muszę wam powiedzieć, że rzadko kto wie, kto jest dobry, kto jest zły. Ja mówię wam, uważajcie na jedzenie, uważajcie na leki, które wam podają, uważajcie na szczepionki, ponieważ jeśli po jednej szczepionce na COVID niekoniecznie ktoś odpadnie, ale jeśli weźmiecie tego więcej, system odpornościowy może paść, to zmienia jak najbardziej mRNA i możecie już po wzięciu tych szczepionek zagranicznych nie być sobą. Możecie chorować, możecie mieć okrutne powikłania i o tym powinny was władze poinformować. Jeśli tego nie zrobili, to możecie mi wierzyć, że jesteście mięsem armatnim. A przynajmniej sami nie wiedzą, co robią. Może nie mają szkoleń, a może są ludzie, którzy z premedytacją to robią. Nikt tego nie wie. Wiem jedno, ja jak coś mówię publicznie, jest to na korzyść człowieka. Żeby żył długo, żeby miał zdrowie i żeby nie mordować, nie zabijać, tylko żyć. Żeby nie było wojen, tylko żeby używać armii też, czy żołnierzy do zapobiegania wojnom. I żeby wami tak nie pomiatali. I tego wam życzę. Żeby o was dbali, żeby wam dawali dobre jedzenie, dobry ekwipunek, ubranie, które chronią życie, narzędzia, których potrzebujecie, żeby przetrwać. I jeśli macie ubezpieczenia, to uważajcie, bo istnieje też niezamiły proceder za granicą, o którym też będę przestrzegać służby zagraniczne. Metoda na ubezpieczenie, również wśród cywili bardzo niebezpieczna, że wybiera się, nie mam pojęcia, czy jest w polskim wojsku w ten sposób a też sprawa potraktowana, wybiera się ludzi bez celu życiowego, najczęściej młodych ludzi, którym się wmawia, że będą chronić państwo, chronić zdrowie, chronić życie. Tak jest za granicą, nie wiem jak tu.
I rodziny się cieszą, bo syn będzie bronił państwa, bo syn będzie bronił narodu. Tak, to jest jedna strona medalu. Natomiast jest jeszcze druga strona medalu. Tą drugą stroną medalu jest, gdy jesteś w patologicznej rodzinie, której zależy głównie na pieniądzach, alkoholu, imprezach i tym, w jaki sposób cię wykorzystywać jako żołnierza. Bo jeśli jesteś z patologicznej rodzinie, której zaproponowano, że ty pójdziesz na żołnierza, to radzę się zabezpieczyć, bo polega to w taki sposób, że wszystkie są elementy korzyści dla ciebie, jakie ty będziesz mieć korzyści, a twoja rodzina dostanie informację, tak jak już było nieraz publicznie w zagranicznych mediach, że jesteś ubezpieczony na całą masę pieniędzy i w momencie, kiedy odpadniesz, czyli zginiesz, twoja rodzina dostaje tonę kasy. Co to oznacza? Że każda patologiczna rodzina będzie wypychać osobę do wojska, szczególnie młodą, niedoświadczoną, która nie może podejmować samodzielnie praktycznie decyzji, żebyś po prostu poszedł i nawet będą robić wszystko, żebyś zginął, żeby dostać te pieniądze. A jeśli jesteś osobą, która nie jest zorientowana w temacie, która nie ma zbyt wysokiego wykształcenia, to możesz mi wierzyć, że po prostu zostaniesz wykorzystany w ten sposób jako mięso armatnie. I że to nie jest dla kraju, ojczyzny i miłości twojej rodziny, tylko jest dla kasy, dla twojej patologicznej rodziny, ludzi dookoła ciebie, którzy będą chcieli na tobie skorzystać. I mam nadzieję, że będziesz żył jak najdłużej. Właśnie tak jak wcześniej mówiłam, że jedzenie będzie porządne, niezatrute, że nie będzie żadnych chemii do testowania na żołnierzach, że w momencie, kiedy jest COVID czy jakieś zagrożenie, stosujecie to, co powiedziałam w pierwszej części filmu i nie robię sobie w tym momencie jaj. I zobaczycie, że to Wam pomoże i przeżyjecie. I w dupie miejcie ludzi, którzy Wam mówią, że nie da się COVID przeżyć. Ja miałam kilka infekcji i to nie są jaja, to co mówię. I zostałam sama. Ludzie mieli w dupie, zostawili mnie na śmierć, chcieli mnie zarąbać. Psychicznie, fizycznie, w każdy sposób, przez co najmniej pół roku i też sądowo. I cała patologia na mnie za mówienie prawdy. Ratujcie swoje życie i wybierajcie dobrych oficerów i przywódców. Pozdrawiam.